Witam wszystkich w kolejnej części o komarku. Jak widać, komarek jest już pomału rozbierany. Z góry też przepraszam, że nie pokazałem, jak rozbierałem tutaj przodu, ale wszystko było tak skorodowane i zastane, że w sumie trwało to dość sporo czasu. Dwa, że nagrany materiał no, w niektórych momentach nie za bardzo nadawał się do, do pokazania. Więc jeżeli ktoś ma pytanie, jak to rozebrać, to, to bez problemu mogę tam potem jakieś odpowiedzi dograć. Teraz tak, powoli komar jest sortowany. Części z komara są sortowane na te, które nadają się ponownie do użytku. Czyli tutaj mamy to. Mamy części, które pójdą i do cynkowni, i do chromowania. Oraz mamy na przykład lagi, które okazało się, że są w tak fatalnym stanie, że nie ma sensu ich ratować. Raz, że jedna jest krzywa, dostała gdzieś strzała, zaraz pokażę. Jedna jest wgnieciona, czyli tak, to nie wiem, czy będzie widać, ale to jest taki dołeczek, czyli tu jest strzelona, jest krzywa, a to jest po prostu krzywa. Także widać tutaj dość mocne wżery, więc w sumie chromowanie nic by nie dało. Jakaś próba ratowania tego jest, jest bezsensowna. Yy, dlatego postaram się, jutro jest motobazar, oldtimer bazar, więc postaram się coś znaleźć. Jeżeli nie widziałem, są już dostępne yy, lagi robione z nierdzewki. Także prawdopodobnie yy, takie lagi zakupię i takie coś zostanie wmontowane. Koło oczywiście, sama obręcz zostanie wymieniona, to wszystko zostanie poczyszczone. Teraz tak, co będę dzisiaj robił? Zajmę się zapłonem. Tutaj ktoś sobie zwiększył zakres do regulacji kąta wyprzedzenia zapłonu. Nie wiem dlaczego. Znaczy ogólnie wał był rozbierany, więc może być tak, że się po prostu czop obrócił i ktoś no próbował coś zrobić. Tutaj także mam pęknięty uchwyt. Jakiś czas temu kupiłem taką podstawę w całkiem niezłym stanie, ale tutaj bez trzpienia, który trzyma przerywacz. O, nie ostrzy. Bez trzpienia, który trzyma przerywacz, czyli bez osi przerywacza. Jak to zrobię? Wytoczę po prostu nowy i tu jak oryginał jest zaklepywany, ja to zrobię na śrubkę M pięć.
Co i jak pokażę. Teraz tak, drugą rzecz, którą dzisiaj będę robił w tym odcinku, to jest mój bak. Jak widać, jest on trochę bardziej skorodowany niż ten z W S C. Dlatego no, nie będę się bawił w żużlowanie go. Przyznam się nawet, że próbowałem, ale po kilku chwilach już mnie ręce bolały i sobie doszedłem do wniosku, że zrobię to trochę inaczej. Czyli tak, jeżeli chodzi o sam tutaj wlew, yy, posilę się tutaj odrdzewiaczem. Przy czym nie jest to taki odrdzewiacz jak yy, W D czterdzieści, tylko, tylko posłużę się tutaj kwasem fosforowym dwudziestopięcioprocentowym. Yy, czyli tak, sam wlew tutaj wezmę kwasem potraktuję, a całe wnętrze załatwię elektrolizą. Co i jak pokażę. Mam zasilacz laboratoryjny, który się akurat tutaj przydaje. No i zrobię pewien roztwór, zaleję bak, podłączę do prądu i pozwolę, żeby prąd ciężką robotę zrobił za mnie. Co i jak, efekt końcowy także pokażę, przy czym od razu uprzedzam, że jest to sposób, który dość długo trwa. Sama elektroliza takiego baku będzie trwała kilka godzin, może nawet trochę więcej, zobaczymy jakie będą efekty. Ale będzie on doczyszczony wszędzie. Jest on niestety, z tego co patrzyłem do środka, tutaj góra bardzo mocno zniszczona, więc no nie wiem, czy byłbym w stanie ją tak ładnie odrdzewić. Elektroliza powinna załatwić sprawę. Dobra. Yy, najpierw biorę bak, kwas fosforowy, tutaj sobie delikatnie to załatwiam. Jak wygląda kwas fosforowy? Można go kupić w większości takich lepiej zaopatrzonych sklepów yy, z chemią. Tutaj jak widać jest etykieta. Uwaga na ręce, uwaga na oczy. Yy, trzeba nosić rękawiczki przy tym, ale fajnie to załatwia. Więc tu oblecę kwasem, cały środek potem zaleję, podłączę do prądu i zajmę się tutaj osią przerywacza. Także zapraszam wszystkich, ja biorę się do roboty. I teraz tak, bak mam już w ramie. Zostanie on w ramie, dlatego że jak zaleję go potem płynem do elektrolizy, to akurat będzie tutaj równiutko. Tu już mam uszczelnionego osią od W S-ki, która była dorabiana, a która no nie, nie przydała się, była źle zwymiarowana, ale pasuje akurat to gwint, więc uszczelni mi. No, trochę kwasu, napędzam, uwagę na ręce, żeby się nie polać tym, i nanosimy.
Uwaga, żeby nie pochlapać niczego dookoła. A jeszcze jedno, dobrze jest używać takich substancji w dobrze wentylowanych pomieszczeniach. To się tyczy i elektrolizy, i pracy z kwasami. Czyli dobrze wentylowane pomieszczenie, tak żeby nie wdychać ciągle tych oparów, bo jednak opary będą. Zostawiamy to na kilka chwil. Ja potem sobie jeszcze dołożę. Jak widać, jak zachodzi reakcja, od razu pianka się pojawia. No. I tak ja w sumie to przelecę z trzy cztery razy. Jak już skończę, to pokażę, jak kwas załatwił, a potem zajmiemy się elektrolizą. Ok. Na razie zostawiam. Niech sobie kwas załatwia to, co ma załatwić. Dobra. Bak się tam trawi. Czyli pierwsze co zrobię, to tu rozwiercę ten trzpień, żeby go wyciągnąć i będzie on takim moim wzornikiem. Czyli lecimy. Ok, resztę delikatnie wybiję i będę miał go na, na wierzchu. Oś już mam zdemontowaną, czyli tak, pierwsze co robię. Yy, przeniosę tutaj ten wymiar, czyli tu jest sześć milimetrów. To najpierw wytoczę z całego wałka. Potem tutaj zejdę do pięciu, zrobię gwint oraz miejsce, które wchodzi tutaj o. Ja już tutaj mam trochę rozćwiekane, więc w sumie to zostanie przerobione na pięć, bo teraz jest takie cztery osiem, yy, ale delikatnie to po prostu rozwiercę i, i będzie pięć milimetrów. Więc to będzie ten wpust, tutaj sześć, bo to tak ma oryginalnie, i potem wytoczę całą tutaj oś plus miejsce na zabezpieczenie. Dobra, przenoszę się i zaczynam zabawę.
I ok, sześć milimetrów mam już zrobione, więc teraz robię tutaj pięć. Teraz muszę sobie zmierzyć na, na jakiej odległości. Nagwintuję od razu. Zrobimy tutaj ten cały wypust, który jest, i potem całą oś. Cała oś mniej więcej z gwintem będzie trochę krótsza, bo to ma dwadzieścia parę milimetrów, ale no ja sobie zrobiłem taki niewielki zapas. Mamy zrobione już podtoczenie na gwint, więc gwintuję tutaj kawałek. trzy milimetry muszę zostawić, bo trzy milimetry wchodzą w korpus, więc one nie będą gwintowane. Całość tutaj ma dziesięć milimetrów, czyli siedem milimetrów będzie gwint, trzy milimetry wpust. Jak widać, gwint już mamy nacięty. O, to się nie ostrzy. No niestety. Gwint jest już nacięty, więc teraz tak, tu zostały nam trzy milimetry, które wejdą w korpus. Teraz robimy pięć sześć milimetra, czyli to przegrubienie. Pokazuję, o co chodzi. Tak, czyli mamy przegrubienie. I potem już toczymy oś, na której będzie pracował sam przerywacz. Jak widać, mamy już zrobioną taką tą beczułkę całą. Teraz już toczę całość na ten wymiar, który mam tu przy samym końcu. Jest on już zgodny z tym najszerszym wymiarem. Potem jeszcze porobię te podtoczenia. Nie wiem, po co one w sumie są, a jak są, to zrobię miejsce na, na zegara. I to wszystko przymierzymy, zobaczymy, jak to pasuje, jak to będzie działać. No i w sumie mamy wytoczone, tak? Zostało tylko obciąć tutaj lekko, o, już się matwa, lekko pilniczkiem to pod, podrównać i zamontować. No, coś nie może złapać ostrości. Obcinam i montuję już na, na samą podstawę zapłonu. Zobaczymy, jak, jak to będzie się sprawowało już, jak zamontuję yy, przerywacz. A, sorry też, że nie pokazuję, jak to toczyłem, ale no nie mam jak zamontować tej kamerki, są trochę wibracje od tej tokareczki, yy, więc nie idzie tego ogólnie w sumie kręcić. Yy, no ale może kiedyś po prostu statyw sobie w końcu kupię i, i ze statywu coś nakręcę, jak, jak to działa. No i trzpień, jak widać, mamy dorobione. Z tej strony wygląda to tak. Eee, śrubkę jeszcze tutaj lekko zrównam, tak żeby było równo z nakrętką. I po skręceniu to na klej zapunktuję. Tak, żeby nie było opcji, że to się po prostu odkręci. Jeżeli chodzi o wymiary, tu musiałem jeszcze skorygować delikatnie, bo zrobiłem na bodajże sześć dziesięć, a powinno być pięć dziewięćdziesiąt dwa, więc nie do końca to mi tak wchodziło, jak miało wejść. Skorygowałem to No, nie ostrzy. I to jest sprawa załatwiona. E, teraz tak, idę do baku i robię bak. Teraz tak, jeżeli chodzi o bak, jak widać kwas coś tam niby podziałał, ale nadal są miejsca, gdzie jest ta korozja niewyżarta. Nie będę tego maltretował, tylko zabawię się właśnie w elektrolizę. Czyli tak, tutaj mamy, yy, tutaj mamy podłączony prąd, jest to minus, czyli idzie do baku. Ja sobie, tak jak wspomniałem, tą osią zaślepiłem od razu. Cały bak zalejemy zaraz yy, pewną substancją, którą powiem jak zrobić. Yy, teraz plus będziemy dostarczać przez, przez górę. Tylko nie będę wkładał tego kabla miedzianego tak, tylko zrobię to przez grafit. Co jak zaraz pokażę dokładnie. Czyli to będzie tak zanurzone, żeby nie stykało się tutaj z bokiem, ze ścianką baku, tylko żeby sobie swobodnie pływało w roztworze. Ja już tutaj mam trochę rozrobione, bo lampę czyściłem tylnią od W S-ki elektrolizą, ponieważ są, były tam za cienkie blaszki, żeby to piaskować czy szlifować, cokolwiek z tym robić, więc się pobawiłem z elektrolizą. Co to jest? To jest woda plus kwasek cytrynowy. Ile tego użyłem? No na taką bańkę czterolitrową poszły w sumie pięć torebek takich po, po dwadzieścia gram. Jak działało? Powoli, ale skutecznie. Dlatego teraz bak zalewam, zalewam tą cieczą, plus do tego jeszcze rozrobię nowej, tak żeby bak był zalany pod sam korek i zakładam drugą elektrodę, puszczam prąd. Zasilacz włączony, tutaj minus podłączony do baku, bak jak widać prawie pod kurek zalany. Teraz tak, tak wygląda druga elektroda, jest to grafit, który wkładamy. Nie wiem, czy będzie widać, ale już widać jak reaguje. Wkładam. Szczerze będę musiał to taśmą załapać, czyli tak, żeby nie było yy, zwarcia. Od razu widać jak prąd działa. Yy, jeżeli chodzi o to, co tam znalazłem, informację wyczytałem w internecie, najlepszy prąd jaki teraz będzie, to właśnie to jest takie zero przecinek cztery zero przecinek pięć ampera. Czyli bez przegięć, ma to się dziać powoli, na spokojnie. Zobaczymy za jakiś czas jak to wygląda. Dobra, ja sobie tutaj łapię tylko, żeby to tak nie uciekało mi. No i, i czekam. A, jeszcze raz powtarzam, jeżeli chodzi o elektrolizę, robimy ją tylko i wyłącznie w dobrze wentylowanych pomieszczeniach. Tak jak u mnie jest tutaj, są wrota otwarte, brama otwarta i, i całe pomieszczenie będzie cały czas wietrzone.
Bak piecze się już w sumie dobre dziewięć godzin. Na noc była zlana chemia i odłączone od prądu. Także dzisiaj jest, działa czwartą godzinę. Musiałem zmienić tutaj elektrodę. Się rozpadła, także zaraz zleję, zleję płyn. Zobaczymy, jak bak wyszedł. Teraz tak, byłem sobie na Oldtimer Bazar, a może od początku. Czyli tak, to jest już w miarę do kupy zmontowany zapłon. Tu jak widać jest zapunktowana. Jest to skręcone, złapane na klej. Chodzi bez problemu. Także będzie działać. Powoli skręcam zapłon, że można było zamontować. Co do, co do wału, prawdopodobnie został do tego silnika wstawiony wał od silnika zero dwadzieścia pięć, bodajże tam jest trochę inne wykorbienie, dlatego między innymi tamten aparat był przerobiony. Coś było kombinowane tam z wałem. Zobaczymy, jak będzie chodziło na tym wale, który kupiłem i, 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 i na tym zapłonie. Teraz tak, jeszcze udało się na, na bazarze trafić lampę. Jest ona w nie najgorszym stanie. Została ona lekko doczyszczona, przynajmniej chrom. Jak widać, odbłyśnik jest ładny, szkło zostało myte, jest fajnie. Eee, tutaj trochę ten plastik jest u góry, trochę zmęczony, spróbuję go odnowić. Eee, fajnie, bo jest stacyjka, eee, której też nie miałem. Zaraz pokażę, jak wyglądała lampa od komara. Czyli tak, oryginalna lampa od komara wyglądała tak. Także nie za bardzo było co ratować. Tutaj mam też drugi licznik, bo ogólnie kupiłem kompletną lampę z licznikiem, ze stacyjką, tutaj z ramką. Więc spróbuję z dwóch liczników złożyć jeden. Zobaczymy, jak to się uda. Tutaj odbłyśnik jest skorodowany, jedynie co to szkło nadawało się do, do czegoś. No i myślałem, że udało się trafić widełki z lagami w miarę ładnymi. Ogólnie jak je kupowałem, to było to tak naciągnięte. Także lagi były też lekko spochowane, nie było widać, w jakim stanie one są. Kupowałem to trochę na szybko. Sprzedający, no cóż, no wiedział, że minę sprzedaje, ale grał do końca. Czyli jak widać tutaj są bardzo mocne rysy i ogólnie ta laga, jak się przyjrzycie, zresztą jedna i druga, jest po prostu krzywa.
Więc ogólnie, no cóż, kupiłem śmietnik. Ta to już jest harmonijka, jak widać. No trochę niefajnie, tak? No bo jednak było to wstępnie tam rozebrane. Facet się tłumaczył, że on tam nie ma czasu do końca to rozebrać, ale w tej ladze jest sprężyna pęknięta, więc facet rozebrał to już kiedyś do końca i wiedział, że sprzedaje minę. No cóż, no, naciąłem się. Trochę kasy w plecy. Nie, nie do końca udany wyjazd na, na oldtimer bazar. Zdarza się, tak. Ogólnie potnę to na części, żeby w razie czego gdzieś to nie wypłynęło, jak nawet wyrzucę na, na złom. Także żeby ktoś się nie nadział. No, kupię po prostu nowe z nierdzewki i nie będę tam kombinował. Dobra, zlewam płyn z baku, lekko go od razu też przepłuczę i zobaczymy, pokażę, jak środek wyszedł. I ok, bak mam już wypłukany. Teraz pokażę co i jak. Jeżeli chodzi też o to zawieszenie, nawet tutaj ta część nieruchoma jest krzywa, więc naprawdę mina jak nie wiem co. Teraz tak, jeżeli chodzi o bak, jeżeli chodzi o szczernienie tutaj, tutaj zaraz pokażę, jest taki czarny nalot. Jest on bardzo łatwy do usunięcia i jest to efekt po prostu elektrolizy i wysokiego prądu, który tutaj działał. Takie czernienie pojawia się po prostu. Teraz tak, jeżeli chodzi o wnętrze baku, nie wiem, czy będzie widać, ale jak widać jest czyściutki już. Dla pewności, czyli tak jak tutaj jeszcze mam gdzieś w niektórych miejscach, przy samym wlewie, yy, o, tu będzie widać, jest jeszcze jakiś tam nalot. Te były dość grube płaty korozji, zresztą widać, że on tutaj korodował, więc tym samym tu też się coś pojawiało. Chociaż, no cóż, podpadało pod paznokciem, ale dla pewności yy, przelecę go jeszcze trochę żwirkiem w środku, tak żeby w razie czego, zobaczę jeszcze, jak tak będzie widać. No. Bez pracy fizycznej, bez szarpania.
No, tak lepiej widać. Jest on przepłukany wodą, więc bardzo szybko pojawi się taki drobny nalot, ale tak jak mówiłem, jeszcze dla pewności przelecę go mechanicznie w środku. No, ale patrząc na tym, jaka korozja była w nim, wyszło naprawdę bardzo fajnie. Tutaj jest płyn. Jak widać jest, o, tu będzie widać. To wyleciało z baku. Pływa tego sporo. Może jak siądzie, to, to pokażę co jak. Ale to już w następnym odcinku. Na dzisiaj to koniec. Yy, lampa jak widać błyszczy się. Uważam, że był to dobry zakup. Yy, aparat zapłonowy będę składał już na dniach. Yy, no co, no nie wypałem. Są tylko widełki. Będzie trzeba kupić po prostu nówki. Dzięki wszystkim za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.